Mówi się, że bez poczucia upływu czasu nie potrafimy dostrzec, jak ulotnym darem jest nasze życie. To prawda. Ale jest coś jeszcze, o czym chyba wszyscy zapominamy albo nie chcemy pamiętać. Upływający czas sygnalizuje bowiem nadejście śmierci. Teraz wraz z dopuszczeniem do siebie myśli, że śmierć jest czymś realnym i jest bliżej, niż mi się wydaje, pojawia się zupełnie nowy punkt odniesienia, całkowicie zmieniając reguły gry. Teraz dociera do mnie, że dalsze cofanie się przed tym, z czym prędzej czy później będę się musiał zmierzyć, nie ma już większego sensu. Tym bardziej, że śmierć nie czeka na mnie, tak jak kiedyś sobie to wyobrażałem. Ona już ruszyła w moją stronę i to w chwili, kiedy się urodziłem. Gdzieś w którymś momencie spotkamy się na ścieżce mojego życia. Ale tylko ode mnie zależy, czy dalej będę czekał niczym król w oblężonym zamku, próbując uniknąć nieuchronnej zagłady, czy w przypływie odwagi wyjdę jej naprzeciw. I chociaż znam wynik tego spotkania, to nie ma to większego znaczenia, bo być może moje zmagania toczą się zupełnie gdzie indziej, na innym polu i z zupełnie innym przeciwnikiem. Może to nie śmierć jest naszym największym wrogiem, ale nasz strach. I to nie przed śmiercią, ale przed życiem. Przed zmianami życiowymi, realizacją długo odkładanych marzeń, wyciągnięcia ręki do pogodzenia się z bliskimi, czy wyznaniem komuś miłości. I to czas może być w tym przypadku naszym jedynym sprzymierzeńcem. Dlaczego? Ponieważ towarzysząc nam przez całe życie, zdaje się mówić: dopóki jestem z tobą, to znaczy, że ciągle możesz pokonać swój strach. Gdy mnie zabraknie, będzie już za późno. Teraz jeszcze wszystko jest w twoich rękach. I być może to jest najlepsza wiadomość, jaką dziś usłyszysz. Jeszcze wszystko jest w twoich rękach.